Witam, po tej stronie Świstak. Na przykładzie miedzi chcę pokazać, jak stosując moją strategię staram się przewidzieć ruch ceny i na tym ruchu zarobić. Ale najpierw informacja o ryzyku.
Zaznaczam, że nie namawiam nikogo do inwestowania na giełdzie, ani do zakupu czegokolwiek związanego z jakąkolwiek giełdą i z jakimkolwiek inwestowaniem. Inwestowanie to duże ryzyko utraty kapitału. Musisz pamiętać, że większość inwestorów notuje straty na kontach. Statystyki podają, że jest to od 70 do 91% inwestorów. Materiały prezentowane tutaj są tylko poglądowe i w celach edukacyjnych. Prezentuję tylko i wyłącznie mój sposób myślenia i nie musisz się z nim zgadzać. Każda decyzja przez Ciebie podjęta jest tylko i wyłącznie Twoją decyzją i nie możesz obciążać mnie konsekwencją Twoich wyborów.
Jak widzimy, cena jest w trendzie wzrostowym. Wykonuję pierwszy pomiar na przebiciu Kijun-sena przez świecę wzrostową i widzę, że poziom 161,8 został przebity i cena troszeczkę się boksuje. Można by było uznać, że ten parametr to retest punktu B i retest poziomu 161. Dla pewności muszę wykonać jeszcze jeden pomiar, czyli muszę zmierzyć, jak daleko cena zaszła od przebicia Tenkana. I tu mam trochę wyjaśnienia. Poziom 261 osiągnięty przez cenę z przebicia Tenkana spowodował ponowny opór. Ustawiam sobie linię, aby mieć pewność w pomiarze. Wracam do pomiaru z przebicia Kinjuna i widać, że cena porusza się w tym kanale między 161 z Kinjuna a 261 z Tenkana. Zmienimy kolor.
I na razie jest w tym kanale. To może nam spowodować wybicie albo górą, albo dołem. Według mnie wybicie będzie prawdopodobnie po dalszej tutaj korekcie w górę. I na ten ruch liczę i na tym ruchu chcę zarobić. Liczę, że będzie mniej więcej taki ruch. Nawet może zejść, przebić SSB. Później powrócić w górę. Oczywiście tutaj robiąc jakieś korekty i pójdzie w górę do zasięgu 261. Liczę na to, że po przebiciu tego punktu, który zakładam, że jest dla mnie punktem B, cena pójdzie właśnie w górę. W tym miejscu wejdę w rynek i ten ruch do take profitu na tym poziomie będzie moim zarobkiem. Czy tak będzie? Czas pokaże. Zobaczymy. Witam w drugiej części filmu, w którym staram się przewidzieć ruch ceny, w tym wypadku miedzi, i na tym ruchu zarobić. Rysowałem tutaj poziom 161, to już go żeśmy widzieli, więc skasuję. Pokazywałem, że tutaj w tym tunelu się porusza cena i jak wybije w górę, to ja w tym momencie wejdę w rynek. Rysowałem, że to jest punkt B i przybicie tego poziomu pozwoli mi rozpatrzyć wejście w rynek. Cena ruszyła zgodnie z moim oczekiwaniem i świecą decyzyjną w tym wypadku jest ta świeca. I tutaj wszedłem w rynek. I cały ten ruch był przeze mnie do zarobienia i też zarobiłem. Tu ustawiłem take profit i tu sobie skeszowałem. Czyli scenariusz, który wcześniej opracowałem, okazał się prawidłowym scenariuszem, który pozwolił mi zarobić. Dziękuję.